Kolejnym tematem, o którym chcieliśmy powiedzieć, są Sylius Twig komponenty. Co to jest, co nam to dało i jak z tym żyć? Ogólnie w Syliusie 1 mieliśmy bardzo dużo, dużo tak zwanych partiali, czyli to były, w pewnym momencie w Twigu mieliśmy funkcję, no to akurat tego nie pokazuję, mieliśmy funkcję render controller i renderowaliśmy jakiś, tworzyliśmy subrequest, który renderował jakiś element, na przykład tego co pamiętam, chyba mini koszyk był tak renderowany. Dzięki temu, że użyliśmy Symfony UX-a i jakby nadpisaliśmy sobie trochę tam tagi i stworzyliśmy te komponenty, możemy używać Sylius Live komponentów i Sylius Twig komponentów. Tutaj akurat chciałem powiedzieć o tych Twig komponentach. I co to są te Twig komponenty? Twig, tu mamy przykład Twig komponentu, który wyświetla cenę produktu. Komponent jest to taki komponent, który może być reużywalny w wielu miejscach, a posiada bardzo podobną logikę. Jest to w sumie klasa. Można w dużym uproszczeniu myśleć o komponentach live i Twig komponentach jako kontrolerach. Więc w dużym uproszczeniu to są kontrolery, które są renderowane, jak pokazuję, gdzie jestem? Resource, config, application, Twig hooks i na przykład homepage. Nie, sekundkę, produkt na pewno show. I tak jak mówiłem, Twig hooki potrafią renderować oprócz template'ów komponenty. Z tego poziomu nie wiem, czy to jest live komponent, czy jest Twig komponent, ale dajemy taką informację, że ten hook renderuje komponent. Każdy hook musi mieć zdefiniowany albo template, albo komponent. I w tym przypadku renderujemy komponent, przekazujemy mu propsy. W propsach przekazujemy dowolne nasze propsy i przekazujemy template. Dlaczego? Bo możemy sobie w aplikacji końcowej użyć komponentu, który jest już w Syliusie, ale chcemy go na przykład wyświetlić w inny sposób, innych styli użyć. Dlatego nadpisujemy sobie tego hooka, ale wrzucamy tutaj zamiast template Syliusowy nasz własny template, który ma załóżmy, nie wiem, inne kolory, inne style, inaczej zupełnie wygląda. Dlatego przekazujemy tutaj w tym miejscu template.
I wracając do samego kodu, jak to wygląda. Komponenty mamy zdefiniowane w Twig Components i na przykład w produkcie mam coś takiego jak ten price component, który to jest, tak jak mówię, kontroler, gdzie możemy sobie wstrzyknąć wszystkie zależności, które potrzebujemy w logice dla wyświetlenia danego elementu. To jest na przykład logika do wyświetlenia ceny. I on tu ma takie specjalne tagi. Raz, że musi mieć ten tag as Twig component i później ma takie tagi, które mówią, że konkretne propertki są exposed in template. Tutaj akurat nie wiem, czy jest dużo nie trzeba dużo tłumaczyć, to jest w miarę oczywiste. Te propertki są, te zmienne są dostępne, możemy sobie definiować też nazwę inną, jeżeli chcemy, są dostępne w Twigu, który go renderuje. Komponenty mają też swoje, Jezus Maria, no teraz mi wyleciało.
Eventy.
Eventy, tak, które mogą robić różne, różne rzeczy. I po prostu tutaj po mouncie my przekazujemy do komponentu product variant i on na podstawie tego product variantu wyświetla po prostu cenę. Odpalony jest cały kalkulator, ustawia cenę, oryginalną cenę, informację, czy produkt ma discount. I na przykład ten konkretny, to na szybko sobie znajdę, to jest na przykład jak definiujemy serwis Twig komponentu. On ma taga, czyli jest Twig component, ma swojego ID-ka i oczywiście klasę musi mieć, wszystkie argumenty potrzebne. I tak jak w tym przypadku to jest definicja dwóch komponentów, bo w samych hookach my używamy tej nazwy tutaj stąd key. I jakby logika jest reużywalna w dwóch miejscach, na przykład i tu, i to jest jeden komponent, to jest drugi komponent, ale na przykład one wyświetlają inne twigi. I to też jest mega fajne w komponentach, że ich reużywalność. Staraliśmy je robić sobie bardzo małe, bardzo specjalizowane. Ten tylko wyświetla cenę, nic innego nie robi, przekazywany jest mu product variant i on wyświetla cenę i tylko tyle. Mogę to szybko wyszukać, gdzie my go używamy. O, na przykład w tym miejscu. I tak tutaj wygląda definicja hooka, który renderuje ten Twig component.
Mamy informację o komponencie, przekazujemy wariant kontekstu z hooka i przekazujemy template, który ma wyrenderować. I w tym template'cie używamy po prostu bezpośrednio tych zmiennych, na przykład nie wszystkich, bo tu jest tylko wyświetlana price i wszystkich używamy, bo mamy price, has discount i original price. W momencie wyświetlamy tylko w tym momencie, kiedy jest jakaś discount. Tak?
Jak rozumiem, to jest kompilowane przez Symfony, przez Twigi i tym podobne. Tu nie ma żadnego JS-a nigdzie.
Nie ma żadnego JS-a i bardzo podobnie wyglądają live komponenty, o których Karol zaraz będzie opowiadał. Jedyną różnicą jest taką, że Twig komponenty nie są reaktywne. To znaczy, jak ja wchodzę na przykład na stronę i mam gdzieś tutaj tą cenę, załóżmy, akurat zły przykład, tutaj mam cenę, to to jest wyświetlane Twig komponentem. Bo do tego komponentu jest przekazywany wariant. Tu akurat jeszcze jest taki przykład, że komponenty mogą być w komponentach. Tutaj mamy komponent, który się nazywa Product Card, który posiada w środku Twiga, który wyświetla obrazek i posiada jeszcze jeden komponent w komponencie, który wyświetla cenę. I po prostu przy renderowaniu ta cena się nie zmienia. To jest po prostu w dużym skrócie Twig komponenty zastąpiły tą metodę render controller w Twigu. Że chcieliśmy sobie wyrenderować cenę produktu, żeby przekazać i tak dalej. Tego teraz nie ma. Mamy teraz komponenty, tak?
Słuchaj, bo ja mam takie dwa pytania. Jednej rzeczy nie do końca rozumiem, bo tak, generalnie sam Twig komponent nie jest wymysłem Syliusa. Skąd się bierze ten, bo widziałem tego compiler passa, skąd się bierze Sylius komponent, skąd coś, bo mi się wydaje, że wiem dlaczego, ale jaki był powód, że musieliście to zrobić?
Z tego co pamiętam, ustawiamy dużo defaultowych wartości tam w compiler passie i tylko dlatego.
Tylko dlatego.
Żebyś w hookach nie musiał ustawiać dużo różnych rzeczy, tylko te, które są potrzebne, wymagane w tym miejscu i dlatego są to nazwa Sylius Twig Component. Tak.
Tak naprawdę to my na początku właśnie zaczęliśmy to robić tak jak jest w dokumentacji, że przez atrybuty wszystkie dane podawaliśmy, nazwę, template i te inne rzeczy, no ale to było dość, tam też rutkę podawaliśmy, bo oczywiście mamy też zabezpieczone rutki, że dla admina mamy adminową, dla shopa mamy shopową, a dla shop account mamy shop account rutkę. No ale to było powtarzane w wielu miejscach, to przenieśliśmy to na taga, ale w tagu też i wtedy mieliśmy ten compiler passa, tylko Podawaliśmy też template w tagu i to też trochę nam się nie podobało, bo w Twig hookach używając komponentu nie mogliśmy nadpisać template. A więc chcieliśmy jeszcze, żeby ktoś w Twig hooku mógł nadpisać template dla komponentu, a więc jeszcze dodaliśmy tam dodatkowy propsy, właśnie template z domyślnym template'em, który tylko wyświetla dany, tam ekstenduje dany template, ale właśnie, że w Twig hooku, jak używasz komponenty, to możesz nadpisać template sobie w tamtym miejscu, a nie w tagu czy w atrybucie. Że w łatwy sposób możesz sobie nadpisać ten template, bo o to nam chodziło.
Okej. Myślę, że to odpowiada mi na pytanie, a jeszcze mam drugie, takie bardzo szybkie, bo generalnie zawsze bardzo unikaliśmy używania funkcji render. Marcin na pewno się <laughs> zgodzi ze mną, z tego powodu, że co się dzieje pod spodem, nie? No bo generalnie to jest kolejny sub request, no, cenne milisekundy, im więcej tych renderów, tym więcej odpalania kontenera, a generalnie no to Twig Component też jest w sumie kontrolerem, nie? Jeżeli dobrze rozumiem, jak on działa. I to w sumie nie jest pytanie stricte Syliusowe, to już bardziej symfonowe jest, ale jak to się dzieje, że no bo proces jest tak jakby ten sam, a jednak prędkość odpalania się tych komponentów w porównaniu do render jest przepaść i z czego to tak naprawdę wynika, jeżeli działa to tak samo, tak jakby brakuje mi gdzieś klocka, dlaczego to jest tak dużo szybsze?
Wydaje mi się, że to jest asynchroniczne, że po prostu leci Ajax, ale szczerze mówiąc już to trzeba by to sprawdzić. Tutaj też jest kwestia Twig komponenty i live komponenty. Myśmy bardzo, bardzo wcześnie zaadoptowaliśmy je i z Karolem dużo pracowaliśmy nad live komponentami zwłaszcza i pamiętam, że na początku to dokumentacja miała 3 zakładki, teraz ma około 50 czy 60, jakby równocześnie z tworzeniem dokumentacji przez Symfony my pracowaliśmy i tworzyliśmy te komponenty, więc tutaj dużo rzeczy jakby ogarnialiśmy, dużo czasu to zajęło i dużo pracy, żeby to wszystko zrozumieć, jak to działa pod spodem, ale tak jak pytasz, nie do końca pamiętam, jak to jest zrobione, że to tak szybko działa. Okej, co jeszcze o Twig komponentach? Chyba już wszystko powiedziałem, bo tak naprawdę Karol teraz będzie mówił o live komponentach, które są tak naprawdę dużo bardziej rozbudowanymi Twig komponentami. Jedyne to, co jeszcze nie wspomniałem, może to wszystkie te komponenty, które tutaj widzimy i używamy w kodzie, one są pisane tylko w PHP i tam jest 0 JS.
Także żeby wyrenderować komponent, robimy sobie hooka z komponentem, tworzymy nową klasę komponentu i to jest tyle. Wszystko, cały kod, cała logika jest w PHP.
To jeszcze dodam, że są jeszcze takie anonimowe Twig komponenty, które nawet w ogóle nie potrzebują PHP-owej klasy, tylko tak naprawdę są Twigiem. U nas w Components, tutaj masz shared components, poniżej
O, tak.
mamy takie właśnie jak modale i to są też takie elementy, gdzie możemy przekazywać dane i robić jakąś logikę, ale właśnie to takie trochę rozbudowane makra, ale umożliwiające więcej.
Modal. W adminie.
I to jest dobrze u nas dobrze, no fajnie u nas wykorzystane do confirmation modal, gdzie jest używany w wielu miejscach. To też taka ciekawostka. Tylko żeby u nas to działało, to musieliśmy tam sparametryzować ścieżkę, w którym miejscu one są przechowywane, bo one mogą być tylko przechowywane w components, w tym shared folderze. Ale tak, to jeszcze taka rzecz, że nie jest potrzebna zawsze klasa PHP-owa, żeby uruchomić komponent.
Tak, one. Okej. To z mojej strony o Sylius Twig komponentach wszystko. Nie wiem, jak czasem, bo chyba nam się kończy, a Karol ma bardzo dużo do opowiadania na temat live komponentów.